Cześć siemanko, z tej strony Miczymi i dzisiaj sobie przeglądamy nasze memy. I będziemy przeglądać memy na polskim Reddicie, w sensie na memy Polska, tak jak ostatnio. Jedziemy z memami! Nauczyciel, oceniacie swoje prace nawzajem. Ja z ziomeczkami. Elo, wychodzą z tymi wszystkimi medalami, nie? No wiecie, no. Jak się z ziomeczkami ocenia pracę, to co tam? O, piąteczka, piąteczka, o, co tutaj? O, piąteczka, o, moja szósteczka. Piąteczka, piąteczka. Tak jest, tak jest, tak jest. To jest dobre, teraz, patrzcie teraz. Spotify umieszczający reklamę Spotify na Spotify. To jest po prostu mistrz marketingu, nie? Oh my god, oh my god. Na YouTubie też są reklamy YouTube, znaczy no, wcześniej były chyba, wydaje mi się, samego YouTube'a, no bo teraz wiadomo, te usługi ich tam, YouTube Premium i takie różne, no to wiadomo, żeby reklamować, ale wcześniej kojarzę, że był reklama YouTube'a samego YouTube'a, nie? Więc to urządzenie ma 25 wirusów, ja. No bez kitu, nie? Ja też tak jestem. Ja głównie teraz, jak już mam jakieś wirusy, to sam sobie je usuwam najczęściej, bo już tyle doświadczenia mam z tymi wirusami, że nawet jak jest jakiś głęboko schowany wirus, nie wiadomo gdzie się pogrzebał, to też chyba, że jest taki, który jest tak upierdliwy, że aż do ramu się wbija. Dobra, nie będę was zanudzał tym. Nieważne, nieważne. Ja na swoim pogrzebie upewniający się, że gra soundtrack z Minecrafta, tak jak prosiłem. Rodzina, idziemy na basen, stary. Nie, w dupie mam, nie idziemy. Rodzina, idzie i tak, stary. Oh no. Next meme! Najczęściej używane kłamstwa. Będę się śmiać, obiecuję. No, powiem szczerze, że ja często obiecuję, że po prostu nie będę się śmiał i się nie śmieję, no. Po prostu słucham i tyle, no. Żartowałem, okej. Nie dostałem twojej wiadomości. Ej, ja często tak mówię, że nie dostałem wiadomości, bo często nie dostaję wiadomości. Czekajcie, bo ja, gdzie ja mam tu? Gdzie jest? To tu jest ta kamera, to ty, to ty, to ty, to ty jesteś, dobra. Przeczytałem i akceptuję warunki licencji. Okej, tu mnie macie, tu mnie macie. Dobra, jeszcze tylko jeden odcinek. Dobra, znowu mnie macie, no to znowu mnie macie. Już jadę. Ej, ja akurat jak mówię, że jadę, to jadę. Nieraz jak słyszę, jak ludzie, wiesz, jestem z kimś, nie? I to jakie sytuacje, często tak moja mama robi. No my już jesteśmy w drodze, nie? I dopiero ludzie się ubierają w domu, nie? W domu się ubieramy. No już jesteśmy w drodze. Ja takie mówię, ja pitole, co wy robicie, ludzie? Next meme. Twój stary obniża cenę. They hit us in the first half. I'm not gonna lie. Dobra, to było dobre, bo chodzi o to, że macie tutaj twój stary obniża cenę, to jest jakby pierwsza połowa, nie? Macie takie ło, a potem macie przynieść stary plecak i obniżka jest, nie? Konsultant w call center wyjaśniający mojej babci, że jej toster nie ma żadnego wirusa.
Ale nie działa.
Jak mam być szczery, raz pracowałem w call center takim i musiałem dzwonić do osób, mieliśmy bazę numerów i musiałem dzwonić do osób i pytać się o usługi cyfrowego Polsatu. Tam miałem jakąś listę wypisaną, musiałem pytać, czytać te pytania. Powiem szczerze, że Było takie, nie lubiłem tego, dlatego że no musiałem dzwonić do tych osób, a w ogóle, znaczy ludzie nie dzwonili, ja dzwoniłem do ludzi, tak, ale ludzie mi mówili, o, chciałem powiedzieć, że mówili mi, że no panie, weź mi pan tu nie dzwoń, bo z tego cyfrowego Polsatu to w ogóle coś tam się stało i niech pan mi tutaj zadzwoni, bo ja coś tam mam problem i w ogóle wy to w ogóle jakieś kłamcy, oszuści, nie? Ja mówię, proszę pana, ale to nie od nas zależy, bo jakby my jesteśmy firmą wynajętą przez cyfrowy Polsat, żebyśmy zrobili ankietę i w ogóle, więc my całkowicie, nie dość, że ja nie mam nic wspólnego z cyfrowym Polsatem, to tym bardziej ta cała firma call centerowa nie ma nic wspólnego z cyfrowym Polsatem, więc tak, panie, no, co ja panu poradzę, no. Gdy kończy się lato. Thanks, guys. <laughs> I tutaj wypisane. Wracanie do domu nad ranem. Wysypianie się, melanże, czas wolny, spanie do 12, pierdzielanie się cały dzień, brak stresu, seriale, chęci do życia. So long, partner. So long. Next meme. Matka patrząca na stan konta, ja kupujący kolejną parę butów za 1500 zł. Tak! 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 Jak rodzice ten, wiesz, no bo rodzice tam pracują w ogóle i ten, a ty wiesz, siedzisz sobie u nich tam na garnuszku, ten, idziesz sobie do pracy, zarobisz nawet tam, nie wiem, 1200 zł, ty zarobisz po prostu jakiekolwiek pieniądze i wiesz, i możecie za całą wypłatę sobie coś drogiego kupić, nie? Bo po prostu cała wypłata jest dla was i nic nie musicie nic z tymi pieniędzmi robić. I rodzice, no kurde, kurde. Relatable meme. Kiedy kolega zapomni się rozłączyć na Skype i podsłuchujesz patologię dziejącą się w jego domu. O Boże, ile razy ja miałem taką sytuację, że ktoś nie wyciszył się albo coś i ja słyszałem, co tam się dzieje. Albo pamiętam, grałem z kolegami w Lola. To jest najlepsza akcja. Grałem z kolegami w Lola i nagle moja siostra z moją mamą za uchem gadają coś o bieliźnie, nie? I ja mówię, ja pitole, potem koledzy zawsze do mnie, no Kacper, jak tam majtki, jak tam majtki? Kurde. Aniu było napisane brać 2 tabletki dziennie, a ty wziąłeś 3. Night Vision 3, Speed 3, Haste 3, Strength 3, Regeneration 3, Resistance 3, Invisibility 3. Oh yes, memy. Memy! Dosłownie kurwa nikt. Ministranci podczas mszy. Tak, tak, tak! Powiem wam, byłem ministrantem sam, nie miałem takich butów, ale większość ministrantów, czy to starsi, czy to młodsi, zawsze mieli takie buty, takie, w sensie nie halówki, tylko takie korkowate bez korków, wiecie o co chodzi, nie? Ale zaraz mi się kamera wyłączy, bo mi się miejsce na dysku skończy na kamerze. Aaaa!
Na zdrowie, Kasper, dziękuję. Okej, <clears throat> powiem wam tyle, że jeżeli mi się skończył już czas na kamerze, to znaczy, że będzie koniec tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę. Jeżeli też chodzicie w takich butach, zostawcie łapkę w górę i widzimy się w następnym odcinku. Właśnie ktoś do mnie napisał na Messengerze, dlatego spojrzałem tam, a nie tutaj. I co, no widzimy się. Mam nadzieję, że widzimy się jutro. Mam nadzieję, że znajdę czas, żeby nagrać stream, znaczy nagrać stream, <laughs> żeby zrobić stream, bo lubię streamki, wiem, że wam się podobają te streamki, znaczy wam, no nie wiem, czy akurat osoby, które teraz oglądają to były kiedykolwiek na moim streamie, ale no dużo osób jak streamowałem, to bardzo to lubiły, więc tak, dzięki wielkie za oglądanie i do zobaczenia, cześć.